Wydawnictwo Purana przedstawia Jean-Yves Leloup. Paradoks chrześcijański. Być ludzkim i boskim zarazem. Fragment książki. Wprowadzenie. Prostota i złożoność rzeczywistości. To, co odkrywa dla nas współczesna nauka, czyż nie jest to cała seria paradoksów? Nic nie istnieje. Istnieją jedynie skłonności do istnienia. Rzeczywiste są jednako fale i cząsteczki. Coś jest i jednocześnie tego nie ma, jak kot Schrödingera. My zaś sami jesteśmy zarówno martwi, jak i żywi. Tego typu paradoksy raczej nie będą zaskoczeniem dla tych, którzy wierzą, że Chrystus umarł i zmartwychwstał. W końcu chrześcijaństwo to naprawdę paradoksalna droga, gdyż swój początek bierze od pewnego bytu, który jest paradoksem par excellence, paradoksem wcielonym. Jeszua, prawdziwy człowiek i prawdziwy Bóg, w pełni cielesny i całkowicie duchowy, zarówno sługa, jak i mistrz wszystkich, uniżony i Pan aż do końca. To On sytuuje naszą skończoność w sercu nieskończoności, nasz czas w sercu bez czasu, będąc na świecie, choć nie z tego świata, czyniąc swą cielesność świątynią ducha, a wszystkie rzeczy, nawet te najmniejsze, nawet te najbardziej nieprawdopodobne, manifestacją Boga. Zaprasza swoich uczniów, aby wiedli życie równie paradoksalne jak Jego, równie niepojęte i błogosławione jak Jego własne. To jest ruch i odpocznienie. Oto jest właśnie pewna warstwa kontemplacyjna i ciągłe podążanie coraz bardziej w głąb, zamiast do przodu, w kierunku bezdennej głębi, jaką jest rzeczywistość. Oto byt i to, co jest poza bytem. Agape. Z greckiego miłość, umiłowanie. Wszelka inna miłość, cicha i spokojna, z której wywodzi się cała świadomość wszechświata. Ta ścieżka pełna wzniesień i zawrotów głowy, ta paradoksalna droga jest w jakiś dziwny sposób nadal aktualna. Być może chrześcijaństwo nie zostało jeszcze do końca odkryte. Gdy zbliżamy się do jego źródeł, wydaje się, że wciąż jest ono czymś niezwykle nowatorskim. Jak tu bowiem nie być zaskoczonym paradoksem błogosławionej szczęśliwości, zawsze niezmąconej, na tym najbardziej nieprawdopodobnym ze światów? Podczas gdy różne imperia, przeszłe czy dzisiejsze, zawsze upadają, oni, to znaczy chrześcijanie, przechodzą przez ten świat dobrze czyniąc, bez zbędnego powabu, który przyciąga, bez odpychania, bez zobojętnienia.
Potrafią łączyć przeciwieństwa, nie dając się jednocześnie ponieść ani przez polemiki, ani przez założenia aprioryczne, ani przez apodyktyczne stwierdzenia, wyjątki czy wątpliwości, których przecież tak pełna jest nasza rzeczywistość. Poza dogmatyzmem i fanatyzmem świeckich lub wierzących, poza wszelkim zmieszaniem i rozdzieleniem, poza synkretyzmem i sekciarstwem, chrześcijaństwo pragnie zaprosić nas do zasmakowania owej paradoksalnej ścieżki błogosławionego. Cierpią, a jednak są szczęśliwi. Są szczęśliwi, mimo że cierpią. Jak to w ogóle możliwe? Są tylko ludźmi, a powiadają, że zamieszkuje w nich Bóg. Mają więc Boga, który mówi, że jest i który staje się człowiekiem. Jak to w ogóle możliwe? Są śmiertelni i żyją w konkretnym czasie, a doświadczają w sobie tego, co ani się nie rodzi, ani nie umiera. Jest pozaczasowe, wieczne. Czy to w ogóle możliwe? Akceptują i przyjmują swoją skończoność oraz rozeznają nieskończoność, której nic nie może zniszczyć ani uwięzić w ich wnętrzu, w najgłębszym zakamarku ich osoby. Jak więc to w ogóle możliwe? Płaczą, a radują się. Są ubodzy, a twierdzą, że mają na własność cały wszechświat. Są głodni, lecz nasyceni. Owi ludzie pełni wszelkich pragnień, a zarazem od nich wolni. Zaiste, chrześcijanie prowadzą życie paradoksalne, prawdziwie ludzkie i prawdziwie boskie. To właśnie agape, ta ich święta miłość, która każdego dnia sprawia, że są zarówno nieco bardziej ludzcy, jak i nieco bardziej boscy. Owo paradoksalne życie, czyż to nie ono stanowi przyszłość ludzkiego żywota? Jest to coś więcej niż zintensyfikowane życie, choć przecież jest to właśnie i ono, zintensyfikowane i poszerzone o świadomość, łaskę, bezinteresowność, wolność w najwyższym jej stopniu. Jest to przede wszystkim życie przemienione, poddane, anastasis, z greckiego przebudzenie lub zmartwychwstanie. Przejście od stanu znieczulenia, snu, do anastazis, przebudzenia. To jest ta droga, którą proponują. Trzymając się wszystkich wymiarów życia cielesnego i duchowego, żyją właśnie ową niedwoistością lub tym wcielonym przymierzem, jakim jest miłość. Tak jak niebo i ziemia, zawsze są one ze sobą zgodne, bez żadnego zmieszania lub rozdzielenia. Ta przerażająca wizja, niewinny i nagi, niesprawiedliwie oskarżony, ukrzyżowany, powieszony na szubienicy, stanowi dla nich element wizji uszczęśliwiającej. To ona ukazuje im, że zło, nieszczęście, niesprawiedliwość i przemoc należy przyjmować poprzez miłość i w miłości.
Tak więc zwolennicy tej paradoksalnej drogi, upokorzonego i skazanego na śmierć człowieka, uznają go za swego Boga i Pana, który nawet będąc na samym dnie, nawet znajdując się w stanie największej możliwej niesławy, wciąż zdolny jest dawać i przebaczać. Nikt mi mego życia nie zabiera, lecz ja od siebie je oddaję. Chrześcijanie proponują nam więc pewną drogę wyjścia z dualizmów, dwoistości, które rozdzierają ten świat. Nie wyrzekają się oni tego, co widzialne na rzecz tego, co niewidzialne, lub tego, co niewidzialne na rzecz tego, co widzialne. Nie wyrzekają się materii na rzecz ducha, ani ducha na rzecz materii. Nie są ani spirytualistami, ani materialistami. Oni po prostu w sposób paradoksalny są ludzcy, ludzcy w sposób błogosławiony. I to właśnie do takiego stanu błogosławionej szczęśliwości zapraszają nas ich teksty założycielskie.